Dzisiaj myjemy boisko z tartanu w celu przygotowania nawierzchni pod wylanie nowej warstwy. Ponad 2700 m2, 10 godzin pracy, gorąca i zimna woda, a to wszystko po to, aby nowa wylana warstwa przykleiła się do podłoża i dobrze trzymała się przez lata. Jeśli jesteś zainteresowany czyszczeniem kostki, myciem elewacji, myciem dachu, skontaktuj się z nami. Możesz do tego wykorzystać kontakt e-mailowy, telefoniczny bądź skontaktować się przez formularz na naszej stronie. Pamiętaj o tym, że ważne, abyś podał dokładny adres, rodzaj powierzchni do wyczyszczenia, numer telefonu oraz adres e-mail.